Przyzywa Hukiem wodospadów, głębia przyzywa głębię, hukiem wodospadów. Kiedyż więc przyjdę i ujrzę oblicze Boże, ujrzę oblicze Boże. Kiedyż więc przyjdę i ujrzę oblicze Boże, ujrzę oblicze Boże.
Pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Witamy Was serdecznie w godzinie Miłosierdzia, tutaj w Sanktuarium Najświętszego Imienia Jezus. Chcemy razem stanąć przy dobrym Bogu, najpierw koronce do Bożego Miłosierdzia, a później w drugim dniu nowenny do świętego Andrzeja Boboli o ustanie pandemii. Każdego z Was, kto wszedł teraz, otworzył transmisję, zachęcam, żebyście dali kciuk w górę, ewentualnie udostępnili tę koronkę na swoich profilach facebookowych czy innych, aby więcej osób mogło się z nami modlić. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, zstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, Wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo Najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Święty Boże,
Święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
Jezu,
ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Kochani, dziękujemy za modlitwę. Prosimy, żebyście subskrybowali nasz kanał. Dajcie kciuk w górę i kto z Was jeszcze może nie wyłączać się, tylko zostać i zmówić z nami nowennę do świętego Andrzeja Boboli, to bardzo zachęcamy. Błogosławieństwo będzie po nowennie. Dzisiaj jest drugi dzień tej nowenny. W latach tysiąc sześćset dwadzieścia pięć do tysiąc sześćset dwadzieścia dziewięć Wilno nawiedziła, nawiedziło kilka niezwykle groźnych epidemii, które dziesiątkowały jego mieszkańców. Ludzie masowo opuszczali miasto. Ojciec Andrzej Bobola wraz z innymi kapłanami nieśli tym opuszczonym i porzuconym swoją ofiarną pomoc duchową i materialną. Ojciec Andrzej opiekował się chorymi i głodnymi ludźmi. Dzisiaj możemy powiedzieć, że jest takim patronem w czasie epidemii. Tradycja przypisuje wstawiennictwo świętego Andrzeja Boboli, że uratowała, uratowanie Pińska i jego okolic od zarazy w latach tysiąc siedemset dziewięć do tysiąc siedemset dziesięć. Wszechmogący wieczny Boże, bądź pochwalony za świat, który dla nas stworzyłeś i ludzi, których stawiasz na drodze naszego życia. Dziękujemy za wielkiego rodaka i orędownika w niedolach i przeciwnościach losu, patrona Polski, świętego Andrzeja Bobolę, którego wywyższyłeś ponad innych za jego wyjątkową wiarę, oddanie i miłość. Dziękujemy za pełne trudów życia Patrona Polski, który wskazywał i nadal wskazuje nam drogę rozwoju i wstawania się u Boga. Dziś zwracamy się do Ciebie, Boże, z wołaniem, aby trudne doświadczenie epidemii pogłębiło naszą wiarę, miłość oraz wzmocniło wspólnotę rodzinną, religijną i narodową. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Mamy na ołtarzu relikwię świętego Andrzeja Boboli i razem chcemy w tej litanii wołać za jego wstawiennictwem. Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Ojcze, Chryste, usłysz nas.
Chryste, wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże,
zmiłuj się nad nami.
Synu, Odkupicielu świata Boże,
zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże,
zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco, jedyny Boże,
zmiłuj się nad nami.
Święta Maryjo,
módl się za nami.
Święty Andrzeju Bobolo,
módl się za nami.
Święty Andrzeju, wierny naśladowco dobrego pasterza, Święty Andrzeju, napełniony Duchem Bożym, Święty Andrzeju, czcicielu niepokalanie poczętej Maryi Panny, Święty Andrzeju, duchowy synu świętego Ignacego Loyoli,
módl się za nami. módl się za nami. módl się za nami. módl się za nami.
Święty Andrzeju, miłujący Boga i bliźnich aż do oddania swojego życia, Święty Andrzeju, w życiu codziennym oddany Bogu i bliźnim, Święty Andrzeju, zjednoczony z Bogiem przez nieustanną modlitwę,
módl się za nami. módl się za nami. módl się za nami.
Święty Andrzeju, wzorze doskonałości chrześcijańskiej, Święty Andrzeju, apostole Polesia,
módl się za nami. módl się za nami.
Święty Andrzeju, powołany przez Boga do jednoczenia rozdzielonych sióstr i braci, Święty Andrzeju, gorliwy nauczycielu dzieci i ludzi religijnie zaniedbanych, Święty Andrzeju, niezachwiany w wierze mimo gróźb i tortur, Święty Andrzeju, wytrwały w największych cierpieniach, Święty Andrzeju, męczenniku za jedność chrześcijan, Święty Andrzeju, męczenniku i apostole, Święty Andrzeju, apostołujący po śmierci wędrówką relikwii umęczonego ciała, Święty Andrzeju, wsławiony przez Boga wielkimi cudami, Święty Andrzeju, chlubo naszej Ojczyzny, Święty Andrzeju, wielki orędowniku Polski,
módl się za nami. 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 módl się za nami.
Święty Andrzeju, proroku zmartwychwstania Polski po trzecim zaborze,
módl się za nami.
Święty Andrzeju, nasz wielki patronie,
módl się za nami.
Abyśmy wszyscy chrześcijanie stanowili jedno, uproś nam u Boga.
Abyśmy nigdy od naszej wiary nie odstąpili.
Uproś nam u Boga.
Abyśmy żadnego grzechu ciężkiego nie popełnili.
Uproś nam u Boga.
Abyśmy za popełnione winy szczerą pokutę czynili.
Uproś nam u Boga.
Abyśmy dla naszego zbawienia gorliwie z łaską Bożą współpracowali.
Uproś nam u Boga.
Abyśmy Bogu wiernie służyli.
Uproś nam u Boga.
Abyśmy Najświętszą Maryję Pannę jako Matkę miłowali.
Uproś nam u Boga.
Abyśmy w znoszeniu wszelkich przeciwności wytrwali.
Uproś nam u Boga.
Abyśmy z Tobą nieustannie Bogu chwałę oddawali.
Uproś nam u Boga.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Przepuść nam, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Zmiłuj się nad nami.
Módl się za nami, święty Andrzeju Bobolo.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Boże, Ty przez śmierć Twojego Syna chciałeś zgromadzić swoje rozproszone dzieci. Spraw, abyśmy gorliwie współpracowali z dziełem Chrystusa, za które oddał życie święty Andrzej Męczennik.
Amen.
Amen. Modlitwa nowennowa na drugi dzień. Święty Andrzeju Bobolo, patronie Polski, prosimy, aby za Twoim wstawiennictwem Bóg dodał sił, odwagi i nadziei tym, którzy zmagają się ze swoją chorobą. Prosimy, by wszyscy chorzy i zagrożeni uzyskali odpowiednie wsparcie i pomoc. Wierzymy w liczne uzdrowienia, które zdarzały się za Twoją przyczyną. Racz prosić miłosiernego Boga o uzdrowienie chorych i zarażonych wirusem, aby odzyskali w pełni zdrowie i siły, o ile jest to zgodne z Jego wolą. Święty Andrzeju Bobolo, módl się za nami. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Zanim przyjmiemy błogosławieństwo, jeszcze poproszę na chwilkę o kamerę na relikwię świętego Andrzeja Boboli. Niech każdy z nas świadomie odda cześć jego relikwiom, przez chwilkę patrząc z wiarą i robiąc skłon głowy.
Prosimy Cię teraz, Boże, o Twoje błogosławieństwo. Niech cały dalej dzień będzie w Twojej obecności. Chcemy być Tobie wierni. Chcemy być z Tobą, bo Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Kto z Was może, to zapraszamy na siedemnastą trzydzieści na różaniec. Dzisiaj jest wielka uroczystość Niepokalanego Poczęcia Maryi. Pomódlmy się jeszcze razem i potem będzie msza święta o osiemnastej.
Gdy klęczę przed Tobą, modlę się i składam hołd. Weź ten dzień, uczyń go swym i we mnie miłość wznieć. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu. Wszystko Tobie daję, każdy sen i każdą myśl. Matko Boga, Matko moja, wznieś się przed Boga tron. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu.
Dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Dajcie kciuk w górę, subskrybujcie nasz kanał, klikając dzwoneczek i jeśli tylko możecie nas jakoś wesprzeć, to w opisie tej transmisji macie takie możliwości. Czy to numer konta, czy Patronite, czy bezpośredni szybki przelew. Bardzo Wam dziękujemy za każde wsparcie i żeby kontynuować modlitwę, kliknijcie tutaj teraz ten teledysk, aby dalej być w obecności Bożej jeszcze przez chwilę. Dzięki wielkie, do zobaczenia.